Cześć, pytacie mnie często, jak zapakować, żeby było bezpiecznie, żeby było dobrze. Wał, który do mnie wysyłacie. Jak wiecie, do mnie to on może przyjechać w zasadzie zapakowany tak sobie, ale ode mnie musi wracać już tak, żeby nie uległ żadnemu uszkodzeniu. Tu mam przykład takiego w zasadzie idealnego zapakowania wału od Jawy T S-ki. Klient zrobił takie w kartonie, pod spodem jest styropian, na bokach są wyłożenia eleganckie, poklejone. To jest tak, że można to zrobić też z jednego kawałka materiału, znaczy materiału styropianu w tym momencie. I druga połówka, o, coś takiego, zakłada się na, na górę i wał jest bezpieczny, nic mu się nie stanie, na pewno dojedzie tak, że nie będzie, że nie będzie żadnego problemu, przynajmniej z powrotem ode mnie do klienta. To jest jeden sposób. Drugi sposób to po prostu bierzecie, dobrze osadzacie wał w środku w kartonie, ale naprawdę dobrze. I można to zrobić przy pomocy, nie wiem, starych takich wydmuszek od jajek, tych, tych, tych foremek, czegoś, co jest twarde, a podatne do, do, do układania, do, do doginania. No i, i wtedy dopiero na spód y, każdą ze ścian zewnętrznych kartonu oklejacie styropianem dwójką czy tam trójką, takim twardym podłogowym, i też yy, zda to egzamin, pokażę to troszeczkę później. Bywa też tak, że klient y, przysyła mi wał, tu już jest wał odemki, w takim kartoniku, w którym no, ten wał tak naprawdę się nie mieści, bo nie ma gdzie włożyć styropianów na boku, czy uszczelnić go tak, żeby, żeby nie uległ ewentualnemu rozcentrowaniu. Znaczy radzę sobie, w... ja radzę sobie w inny sposób, ale prosiłbym klientów, żeby to samo robili, bo naprawdę ciężko mi, ja muszę jeździć po, po styropian, kupować, tak jakby inwestować w to, żeby wał dotarł do Was bezpiecznie i no, przypuszczam, że od nowego roku będę zmuszony do tego, żeby, żeby tą usługę niestety doliczać do przesyłki, oprócz normalnego kosztu przesyłki pobraniowej. U mnie dwadzieścia złotych to jest. Także <clears throat> Prosiłbym o no, takie uważniejsze pakowanie, nie wkładanie małych wałów do wielkich paczek, bo z kolei miejsca w warsztacie nie mam. Ciężko jest to wszystko później pomieścić, człowiek się gubi, ginie. Wielka paczka, wałka w środku nie ma, jak to się mówi. Także bez przesady, ale też z kolei wkładanie wału w taki sposób, jak tutaj był, że, że on biegał po całości, poczaskane jest praktycznie wszystko, no to, to też nie jest fajne. Ja spakuję ten wał tak, jak ode mnie będzie już wychodził i pokażę Wam, jak to zostało zrobione. Tutaj wał, ten <clears throat> karton posklejałem z boków. Tutaj nałożyłem wypełnienia w formie takiej folii bąbelkowej. Teraz zamknę karton i, i obłożę go styropianem dwójką. Zobaczycie, jak to będzie wyglądać w fazie końcowej. I tak wysłana, no, paczka daje gwarancję tego, że, że nic się nie będzie działo. No, widzicie, już tutaj na tym jest poobklejany w tej chwili streczem zrobiona paczka, poobkładana styropianem. Temu wałowi w środku już w zasadzie nic nie grozi, także dotrze do klienta w miarę cało, no ale sami widzicie, że wymaga to trochę nakładu pracy, kosztów, bo i taśma, i, i styropian, i, i, i czas, i, i po prostu ogólnie no nie jest fajnie. Wolałbym, gdyby dotarło to w paczce takiej, gdzie wypełnienie jest już przygotowane przez klienta i klient pomyśli o tym, że ta paczka musi wrócić, wał musi do niego wrócić cały, zdrowy, już po centrowaniu, nienaruszony. A tak, jak wał jest luźny w środku, niestety kurierzy rzucają, czy to poczta, czy, czy jakakolwiek inna firma kurierska rzuca paczkami, nie zwracają na to zupełnie uwagi. Można sobie nakleić ostrożnie, nie powiem brzydko, co to znaczy, no ale w każdym bądź razie na przyszłość prosiłbym, żebyście, o ile to możliwe, zastosowali się do, do moich rad, próśb. Pakujcie tak, żeby mogło to do Was wrócić w całości. Ja jeszcze pokażę jeden sposób taki na dużym wale. Tu mam jeszcze przykład takiego super rozwiązania. Klient pomyślał naprawdę. Tylko tam na dole niepotrzebnie jest wycięta dziura i ten wał miał tendencję do uderzenia. To był wał od Iża, o ile się nie mylę. Karton, wyłożona powierzchnia Styropianem twardym. Tu jest reszta układanki do tego kartonu. Tak zapakowany wał na pewno dotrze do Was bezproblemowo. Dobrą opcją oczywiście jest też skrzynka mm, drewniana z mocowaniami do wału, tak żeby wał można było na sztywno przymocować, żeby on nie ulegał przestawieniom, przesunięciom w momencie, kiedy rzucą, załóżmy, paczką. No ale takie styropianowe rozwiązanie jest, jest myślę lepsze. No, o wilku mowa, jest i skrzynka drewniana. Tu macie przykład takiej skrzynki, to ktoś wykonał skrzynkę do M siedemdziesiąt dwa. Przy tak wykonanej skrzyneczce zakładamy wał, dokręcam i wiem, że, że nic się z tym fantem na pewno nie stanie. Muszę powyciągać śrubki, nakrętki. Także tak zabezpieczony na pewno dotrze w całości. O, widzicie, wał jest zabezpieczony, tu nie ma prawa się nic ruszyć. Wał na pewno dotrze do klienta w sposób bardzo bezpieczny. To jest najkorzystniejsza wersja zapakowania wału, bo, bo jemu naprawdę nic się nie stanie. Teraz jeszcze pokażę Wam jedną opcję, tą obiecaną z kartonem. A tutaj mamy paczkę z dużym wałem od Jawy, od C Z-ki właściwie. Płyta styropianowa, e, taka dziesiątka, piętnastka, twarda właściwie. E, wycięte siedzenie pod wał, druga połówka taka sama, wydłubane siedzenie. Przykrywamy i, i wał oczywiście wróci do klienta w stanie takim, że nie będzie to, nie będzie obaw o to, że został uszkodzony. No oczywiście proponowałbym trochę mniejsze kartony, bo tutaj ten karton jest no o połowę za duży w stosunku do tego, co powinno być. Ja wiem, że kłopot jest z kartonami, ale starajcie się pakować w troszeczkę mniejsze, bo, bo takich kartonów dziesięć i ja już nie mam u siebie jak przejść. Dobra, myślę, że ten sposób pakowania trochę Wam ułatwi. Będziecie wiedzieli, o co mniej więcej chodzi. Także o ile to możliwe, to proszę, zastosujcie się do tej prośby. Do usłyszenia. Miłego.